Nowenna do Dzieciątka Jezus, dzień trzeci. O przyjęcie w swoim sercu Bożej Matki. W ostatnich dniach Adwentu to Maryja prowadzi nas za rękę i pomaga nam wejść w tajemnicę Bożego Narodzenia. Ojciec Raniero Cantalamessa, Rekolekcje Adwentowe, 2023 rok. Wcielenie Syna Bożego dokonało się, ponieważ Maryja zgodziła się na przyjęcie Słowa Bożego tak, by w niej stało się ono ciałem. Kontemplując wiarę Maryi, prośmy dziś, byśmy umieli ufać Bogu tak jak ona. Dziecię Jezus, dziękuję Ci za wiarę Twojej matki, Maryi. Mówiąc, niech mi się stanie według słowa Twego, w chwili zwiastowania zgodziła się na wypełnienie Bożego planu. W jej życiu nie brakowało prób wiary, aż do najtrudniejszej próby pod krzyżem. Naucz mnie choć odrobinę naśladować jej postawę w codziennym życiu. Naucz ufać Bogu wbrew wszelkim trudnościom i zawsze znajdować siłę i pocieszenie w Jego ramionach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.